Witam serdecznie, ja jestem Piotrek, a to jest kanał Irlandzki Szlak. Moi drodzy, podczas wczorajszego spaceru dokonałem dosyć niesamowitego odkrycia, a mianowicie udało mi się znaleźć gatunek grzybów, których o tej porze roku chyba bym się najmniej spodziewał, czyli podgrzybka brunatnego. Tak, też byłem w szoku. Jedyny problem jest taki, że grzyb ten nie wyglądał zbyt apetycznie. Był taki delikatnie obeschnięty, mocno robaczywy. Przez chwilę nawet miałem wątpliwości, czy być może on tak przezimował w tym miejscu jeszcze od jesieni, od listopada czy od grudnia, ale jednak wykluczone. Ten hymenofor wyglądał zbyt świeżo, ten grzyb ewidentnie wyrósł tej wiosny. No ale ponieważ nie był on zbyt atrakcyjny, no to stwierdziłem, że nie będę do niego wracał z kamerą, żeby wam go pokazać. Zrobiłem tylko kilka zdjęć, dodałem relację na Facebooku, no i teraz te zdjęcia gdzieś tam wam się powinny wyświetlać. Ja za to postanowiłem iść za ciosem i posprawdzać wszystkie miejscówki. Oczywiście nie będziemy szukać podgrzybków, bo to myślę, że to był taki jednorazowy wybryk, który się, no myślę, do jesieni jeszcze nie powtórzy. Natomiast borowiki ceglastopore, kurki, może jakieś maślaki, no jak najbardziej, czemu nie? Trzeba chodzić szukać. Troszkę nam się ociepliło, troszkę już nam się tutaj warunki klimatyczne poprawiają, tak więc zobaczymy. Zaczynamy zatem od miejsca, w którym w zeszłym roku był pierwszy borowik ceglastopory, a było to 18 maja. Miejsce to możecie kojarzyć pod nazwą Las Barego, bo właśnie tak w zeszłym roku ten las nazwałem. W zeszłym roku mniej więcej o tej porze roku w zasadzie go odkryliśmy i no później, odkąd się skończył sezon na maliny, to już tutaj w zasadzie nie zaglądałem. Idziemy zatem zobaczyć, co tutaj się dzieje. Mam również inne miejscówki na ceglaki, tak więc będziemy je teraz stopniowo odwiedzać. Kurki również trzeba sprawdzić, czy już rosną, bo pierwsze pieprzniki jadalne były u mnie w zeszłym roku. Teraz patrzyłem 22 maja, tak więc też również już zbliżamy się do tej daty. Nie wiem natomiast, czy będzie to wszystko ogarnięte dzisiaj. Troszkę jeżdżenia i troszkę chodzenia z tym związane jest. Nie wiem również, czy będzie to wszystko w jednym odcinku. Zobaczymy, jak wyjdzie, zobaczymy, co tu się będzie dzisiaj działo, czy cokolwiek się uda znaleźć. Jeżeli nie, to może po prostu przez kilka dni będę ten film nagrywał, a potem wam wrzucę taki zbiorczy materiał. W każdym bądź razie plan jest taki, że szukamy grzybów. Niestety, moi drodzy, w lesie Barego nie udało się nic znaleźć. Powoli zbliżamy się już do końca tej pętli, tak więc no nie sądzę, że coś tu się jeszcze pojawi nagle pod nogami. Ale to wcale nie oznacza, że za 2-3 dni jakieś pierwsze owocniki mogą się już tutaj pokazywać. Tak więc będziemy tutaj zaglądać regularnie. Myślę, że przynajmniej raz w tygodniu, teraz przez miesiąc maj. No a tak jak wspominałem wcześniej, ten film będziemy sobie kontynuować. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj zdążę, może skoczę jeszcze dzisiaj na te pieprzniki zobaczyć. Jak nie, to za kilka dni. No i myślę, że będziemy go robić do skutku, no bo lada moment się musi coś pokazać. Już się fajnie ociepliło, tak jak wspominałem. Dzisiaj z tego, co patrzyłem na prognozę pogody, to ma się ta pogoda drastycznie pogorszyć. Zresztą już nie jest rewelacyjna, jest dosyć pochmurno, ale po południu ma padać. Wiecie co, właśnie tak szedłem sobie, gadałem do was i zobaczyłem z boku tutaj przy ścieżce jadalne grzyby. Już wam je pokażę. Zobaczcie, rosną sobie tutaj w dole i już z daleka na pierwszy rzut oka widzę, że są to czernidłaki błyszczące.
Dobra, czekajcie, obszedłem sobie tutaj z tej strony. Tak więc, tak jak wam mówiłem, mamy tutaj do czynienia z gatunkiem grzybków o nazwie czernidłak błyszczący, Coprinellus micaceus bodajże, taka jest nazwa łacińska. Grzybki są jadalne pod warunkiem, że są to młode owocniki, takie jak właśnie tutaj mamy. Bo one później, jak sama nazwa wskazuje, zaczynają czernieć i zamieniają się w taki jakby śluz, jak już są stare. Niektóre źródła podają, że ten gatunek jest trujący w połączeniu z alkoholem, natomiast są również takie źródła, które temu przeczą, tak więc ciężko mi jest stwierdzić, czy jest to prawda. No i wiecie co? Nie wiem, no chyba spróbuję. Wezmę sobie kilkanaście, one są piękne. Jesteśmy tutaj w samą porę właśnie, żeby je zebrać. Zobaczcie. Cudowne grzybki. Chyba je zbiorę i spróbuję i dam wam znać. Nie wiem, czy tutaj, czy na Facebooku, ale na pewno jakaś relacja się pojawi z tej próby smakowej. To ja robię trochę zdjęć, biorę parę grzybków, może nie wszystkie, bo jest ich tutaj dosyć sporo. Zresztą nawet tutaj możecie zobaczyć i tam jeszcze w głębi pod tym korzeniem. Bardzo możliwe, że wyrośnie ich tu więcej wkrótce, bo jest wczesna pora, a te grzyby rosną właśnie bardzo gromadnie, w bardzo dużych skupiskach często. To ja zbieram moje czernidłaki i odezwę się do Was, jak uda mi się znaleźć jeszcze coś ciekawego. Zapomniałem, moi drodzy, że w lesie Barry'ego również poziomki były, nie tylko maliny. I jak widać, już się rozwija wszędzie pełno białych kwiatuszków. Na pewno wrócimy w tym roku do poziomek, bo jak pamiętacie, to oprócz tego miejsca mam jeszcze drugi las, gdzie jest pełno tych owoców właśnie przy ścieżce. Zresztą tutaj też będzie pełno, zobaczcie ile liści tam w głębi. No i super. Wszystko nam się powoli zaczyna rozwijać. Słuchajcie, postanowiłem jednak spróbować dokończyć ten film dzisiaj. Z racji tego, że pogoda miała nam się pogarszać, a cały czas się poprawia, nawet słoneczko teraz momentami wychodzi. Nie wiem, czy do popołudnia się ta pogoda utrzyma, więc staram się to ogarnąć jak najszybciej. Generalnie to odwiozłem psa do domu, zjadłem moje czernidłaki, ponieważ no, jest to jeden z takich gatunków grzybów, które niestety, ale nie mogą czekać. Nie mogą czekać w lodówce do wieczora czy do jutra, tylko po prostu trzeba je zebrać, zanieść do domu i natychmiastowo spożyć. No i słuchajcie, kontynuując ten dzień, przyjechałem do mojego magicznego lasu, chociażby po to, żeby się upewnić, czy ten las jeszcze stoi, bo tak jak wiecie, jest to teren prywatny. Właściciel tutaj sobie może robić, na co mu się żywnie podoba. Już kiedyś połowę w zasadzie tego lasu wykarczował, przerzedził. No i po prostu chciałem sprawdzić, czy jeszcze w tym roku będzie tutaj po co przyjeżdżać. Patrzcie, to zawsze było zagrodzone, a teraz nie jest zagrodzone i tu są owce, się patrzą na mnie. Nie chcę ich straszyć, nie będę się zbliżał za bardzo, ale zobaczcie. To zawsze była brama taka o, tutaj leży.
I nie dało się tam przejść, a teraz tu widzę, że wszystkie się na mnie patrzą. Nie bójcie się, ja tam do was nie idę. Ja tu na grzyby przyjechałem, a nie na jagnięcinę. Czekajcie, bo już sam nie wiem, na czym skończyłem. Aha, na czernidłakach, tak? Wziąłem te grzyby, delikatnie poddusiłem na maśle i po prostu położyłem na kromkę chleba. Bardzo smaczne. Bardzo polecam, jeżeli ktoś ma możliwość spróbować. Takie na tyle młode owocniki znajdziecie, bo ja je trafiłem chyba w sam punkt, w samą porę. Były po prostu idealne i naprawdę bardzo apetyczne i smaczne. Generalnie to właśnie powoli zbliżam się do mojej kurkowej polanki. I tutaj za chwilę zacznę poszukiwania. Trzeba będzie powolutku, bo tu jeszcze jest dużo liści na ziemi. Trawa już powoli też wyrasta, tak więc będę musiał spokojnie cały ten pas tam do końca sobie przejść i no starać się jakieś grzybki znaleźć. Jednak trochę to się zmieniło, moi drodzy, zobaczcie. Tutaj były takie ogromne chaszcze. Nie wiem, co on tu robi, czy on tu będzie sadził drzewa, czy co, ale jest najeżdżone na wycinane, zobaczymy tam dalej. Tutaj rosły grzyby w zeszłym roku i ja się do nich dostać nie mogłem. Być może pamiętacie, w zasadzie tylko tutaj dotąd do tego rowu dało się dojść, a tu wszędzie rosły kolcolisty i jeżyny i różne inne chaszcze, które blokowały to miejsce. Mam nadzieję tylko, że jeżdżąc tutaj tymi ciężkimi pojazdami nie poniszczył grzybni moich pieprzników, bo to wszystko tutaj się powinno już zaczynać odbywać. No nic, zobaczymy. Słuchajcie, ja się rozglądam, jak tylko coś mi się uda wypatrzeć, to jak najbardziej się do Was odezwę. No i chyba nie będzie jeszcze dzisiaj niestety kurek. Dosyć długo tutaj się kręciłem. Troszkę rozgarniałem nawet te liście, żeby tak zerknąć tutaj, zwłaszcza pod tymi drzewami, bo tam sobie właśnie lubią wyrastać właśnie o, na przykład tak tutaj z tego mchu. Ale nic nie widać, moi drodzy. No, podejrzewam, że to jest kwestia już krótkiego czasu, może tygodnia, może dwóch, jak nam się zacznie coś tutaj pojawiać. I chyba wrzucę ten film w takiej postaci, w jakiej jest z dnia dzisiejszego, no bo troszkę się tam działo, troszkę wam pokazałem, nawet grzyby były jadalne i już w zasadzie zostały zjedzone. Dalej się zastanawiam, co ten gość tutaj planuje, ale widzicie, tam na środku zostały drzewa. Przecież gdyby on chciał to wszystko zdewastować, to by się nie przejmował, tylko te choinki też by ściął. Tak więc może po prostu chciał tylko je odsłonić, żeby one sobie tutaj lepiej rosły. Na to liczę. W każdym bądź razie kurek nie ma. Patrzyłem zarówno tutaj na tej prostej, jak również patrzyłem tutaj pod tymi drzewami, bo tutaj również lubią się pojawiać i to w zasadzie chyba właśnie w zeszłym roku pierwsze były tutaj, z tego co pamiętam. Tutaj w tej okolicy. No ale nie ma jeszcze, moi drodzy. Za kilka dni spróbujemy znowu. Cały czas się ociepla, cały czas się robi coraz fajniej, tak więc jeszcze troszkę popada i na pewno nam grzybki zaczną rosnąć. Dziękuję wszystkim, którzy zostali do końca. Do zobaczenia wkrótce.